Parę rzeczy pod tą kawiarnią.
O kurwa.
To jest oczywiście prezent między innymi od polsko-włoskiego malarza Xaviera Xylaxinio. Więc już widzisz, no teraz zostało ci tylko rozpisać, jak ten biznes ma wyglądać, no i zgłosić to do urzędu w końcu, no nie?
Premium.
Dobra, Montana,
Pog?
Dziękuję pięknie.
Proszę. No może trochę długoterminowy prezent, ale jak zawsze plebs jest w tych takich małych nagrobkach, to ty normalnie straight to katakumby. Już jest nawet podpisane miejsce.
Super, dzięki.
No i git, nie ma problemu. Wszystkiego najlepszego.
Dzięki, dzięki.
Fajno.
Pierdolone briosto. Panowie, jeszcze kilka dni i mamy T U.
I potwierdzone info, dzięki.
Dzięki.
Chodzi o błogosławieństwo i dobrobyt, życie w dobrobycie. Poza tym jest jeszcze jedna sprawa. Skąd my weźmiemy...
Widziała pani, jak on tam... O, jak się oparł, widziała pani? Naprawdę. No. Tak, tak, proszę pani, on jest bardzo wysoko postawiony. Tak, tak. Proszę pani, pani nie musi wierzyć na słowo, ale... No, w spodniach to się przed chwilą nie mieścił jedna rzecz u niego. Aha.
Usanny, w sumie ja troszeczkę e, przystałem na to, że na tym rysunku masz większe cycki i dupę niż normalnie.
No, to bardzo ciekawe, Montana, bo to są twoje słowa.
Aha.
Nie, tak sam powiedziałem.
No, bardzo ciekawe. Charlotte wie, że ja bym takich rzeczy nie powiedział.
<laughs> Oj, no nie wiem, nie wiem.
nie chcę nic mówić, Montana, ale na zdjęciach też możesz mieć większego kutasa, a w rzeczywistości to masz małego.
Oj, nie powiedziałbym, nie powiedziałbym.
Ja bym powiedział. Widziałem go dzisiaj, jak tańczył, tam się nic nie ruszało. Te gadki to były opięte jak nie wiadomo co. No, widziałem, widziałem.
Nieprawda, jest w sam raz.
Jak on tu wstał szybciej? Stój, stój, stój!
Jeszcze jeden mam jednego.
O, w locie dostał! Suspect down! Wstawaj, nie, dobra, nie, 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 nie bij, nie, wystarczy, wystarczy.
Kapela Pączek po prawo, po prawo, Pączek!
O! O!
Odejdź, odejdź.
Kurwa! O, rzecz. Eee! Co jest, kurwa?
Co kombinujesz?
Cii, bo tu mysz chodzi. Cii. Idź po serek. Trzy, dwa, jeden, poszli.
Nie. Żeś zrobił.
Czekaj, czekaj. Jezus, Jezus, katastrofa, katastrofa!
Co się stało?
No ta mysz, co ja ją goniłem, to ci wpierdoliła radiowóz. Nie ma, zniknął, wyparował.
Nie.
Jak Boga kocham, jak serio. Nie miałem serka.
Kurwa, no.
Naprawdę, naprawdę. Jak Boga kocham, a ja łapkę już zostawiłem.
No, muszę jechać. Mam spotkanie.
Jakie to spotkanie? Biznesowe?
Biznesowe, biznesowe.
Biznesowe.
To. Z wysoko postawionymi... Postawi, postawi, post...
Postawionymi.
Z mamą idę się spotkać.
Chodź, pokażemy im jeszcze ten, chodź.
Jezu.
Ale wiesz co, Lukas?
Zebry.
Dobra, pokaż ten makijaż, czy co ten. Czy to jest po prostu.
Czekaj, czekaj.
Lukas, no trzy, cztery, dobra? Trzy,
Jezus, o Jezus.
Cztery, cztery.
Dobra, dobra, super, dziękuję.
O, tam też widzę.
Wiesz, Charlotte, jaką ja mam torbę?
Raczej kurwa jej nie masz kurwa tyle razy co ty jajami się zawiesiłeś na radiowozie.
O, mam. Ja, ja, ja mi się zawiesiłem na radiowozie?
No na zdjęciu, a pamiętasz?
No, nie powiedziałbym. Ale słyszałem, że Giorgio ma dość mocno rozciągnięte po tym, jak je oblizujesz co chwilę.
Oj, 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 oj.
O kur...
Oj, panie Montana, ja bym tak nie żartowała na pana miejscu.
Tak, ja też bym tak nie żartowała, bo ciężko działo się zaraz.
Kogo chcecie, kogo chcecie kurwa zasugerować?
Tu- tu karta- Tu, tu karta Uno może wjechać bardzo szybko, nie?
Kogo chcecie zasugerować?
Ja tam widziałam, że pod stołem, kurwa, czyimś pan żeś siedział.
nic nie mówię.
Ja?
No. Pewnie kapeli.
Ja nie Że za dużo powiem jeszcze.
Panie Montana.
O nie, ja bardziej w święte tereny bym celowała.
Pastorowi było robione.
No dobra, skaczemy!
Go, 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 go!
Halo? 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 Halo! Pomocy! Pomocy! Pomocy!
O kurwa, to tu. Gdzie jest instrybutor? Ja pierdolę, nie mogę, no kurwa. Nie wiem, za późno.